Uczestnik piątki, która dzisiaj nam wygrała mecz po części czwartej, Marek Wróbel. Uśmiech.
No, bardzo wielki, od ucha do ucha.
Nie ma zmęczenia, jest uśmiech.
Tak, krótkie, szybkie zmiany, my robimy swoją pracę, więc jestem jak najbardziej uszczęśliwiony tym meczem.
Marek, powiedzmy też otwarcie, masz powód być uszczęśliwiony z tego powodu, że mamy finały. Macie zaufanie u trenera, wchodzicie na lód.
Tak, pokazaliśmy to w meczach z Sanokiem, że czwarta piątka potrafi grać mocnym forecheckingiem. Nie traci bramek, a z przodu strzela, więc myślę, że to zaufanie u trenera rośnie.
To obok są dziennikarze. Ja tam taką opinię przed chwilą usłyszałem, że zwycięstwa budują drużynę i ta seria z Sanokiem to buduje drużynę na poziomie mistrzowskim.
Myślę, że tak. Sanok to był bardzo mocny przeciwnik. Mieli dwie bardzo silne piątki obcokrajowców, więc te mecze to nie były <laughs> na słabym poziomie, tak? Myślę, że bardzo dobrze nas przygotowały nie pod względem fizycznym, ale bardziej pod względem psychicznym i mentalnym przed tym finałem. I to widać, że teraz jesteśmy skonsolidowani, bardzo jesteśmy drużyną. Jak wychodzimy na lód, to jest po prostu ta siła i ta moc.
Marek, wczoraj ja widziałem w was duży taki profesjonalizm, bym powiedział. Ci zawodnicy, którzy tutaj do nas wyszli na wywiady, widać było, że no, z jednej strony zwycięstwo, ale z drugiej strony spięcie i tylko mówili regeneracja, regeneracja, kolacja, spać, tak naprawdę i chwilę czasu tam mogli poświęcić. To oczywiście rozumiem, natomiast dzisiaj już widzę większe rozluźnienie, uśmiech. Te parę dni wam się przyda.
Na pewno te 2 dni nam się przydadzą, żeby się zregenerować. Paru chłopaków jest trochę poobijanych, w tym ja. Ledwo co ruszam ręką, ale jakoś to idzie. No, nawet dzisiaj na meczu udało się złapać 2 asysty, więc idzie to w dobrym kierunku. Na pewno teraz każdy jest skupiony tylko i wyłącznie na hokeju i na regeneracji. Więc te 2 dni odpoczynku na pewno nam dużo dadzą i będziemy w 100% przygotowani w piątek przed meczem z Tychami.
Ale po tej wczorajszej kontuzji jesteś do gry.
Jak widać, dzisiaj jestem do gry.
Nie wiem, czy mi odpowiesz na to pytanie, ale ja je zadać muszę. Będziemy grali jeszcze w Krakowie?
Chciałbym, żebyśmy nie grali, ale wiadomo, że Tychy to jest bardzo mocny przeciwnik. Jak zagramy tak jak dzisiaj i wczoraj, to jestem pewny, że możemy bardzo szybko skończyć tą rywalizację.
Marek, ostatnie pytanie, już nie o was. Ty mówisz, że ten Sanok był takim ciężkim rywalem. No dzisiaj w Nowym Targu dostali. Czy myślisz, że obcokrajowcom w lidze polskiej się chce grać o brązowy medal? Czy to jest tak, że brązowy medal to znaczy coś właśnie na przykład dla Patryka Wronki, dla Wielkiewicza? Natomiast dla Amerykanów, którzy są przyzwyczajeni, że jak odpadamy, to odpadamy, to tak nieszczególnie.
Myślę, że w Sanoku cel był jeden, tak? Dojście do finału i gra o złoto, a Nowy Targ to jest bardzo młoda drużyna, która jest mentalnie też przygotowana dobrze przez trenera Marka Ziętarę. Więc na pewno dzisiaj oni byli tą stroną przeważającą.
A Sanoczanie, no cóż, myślę, że ten siódmy mecz, który zakończył się bardzo wysokim wynikiem dla nas, strasznie ich podłamał, no i Nowy Targ to wykorzystał dzisiaj.
No cóż, dziękuję i co, życzymy smacznego.
Oby.
Dobranoc.
<laughs> Teraz
I żebyśmy się widzieli potem już tylko na przywitaniu na parkingu.
spaghetti, wanna z lodem i do spania. <laughs>
Tak szybko? No dobrze.